Z pieśni Ezechiela.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pospiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Sprawiedliwości słońce Chryste.
Gdy jasność dnia przywracasz ziemi, niechaj ustąpi mrok duchowy i światło cnoty nas napełni.
Sobota czwartego tygodnia Wielkiego Postu. Jutrznia. Z pieśni Ezechiela. Dam wam serce nowe i nowego ducha tchnę w wasze wnętrze. Serce nowe to serce pełne miłości. Serce nowe to serce, dla którego żaden człowiek nie jest obojętny. Jaki uczynek miłosierdzia względem drugiego człowieka wykonam dzisiaj? Módlmy się. Boże, Ty zawsze działasz dla zbawienia ludzi. Teraz jednak hojniej udzielasz łaski Twojemu ludowi. Wejrzyj na wszystkich, których wybrałeś i udziel swojej pomocy katechumenom i ochrzczonym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.